Na osiedlowych śmieciach znalazłem trochę biżuterii. Nie widzę tu chyba żadnego srebra, jest troszkę zawieszek i tak dalej, i tak dalej. Dalej znalazłem trochę klocków. To jest ogólnie tak wymieszane ze wszystkich do jednego worka kładłem, ale teraz pokazuję jakiegoś takiego ptaszka. Później go rozbiorę, bo jestem ciekawy, co jest w środku takiego Spidermana. Nie wiem nawet po jakiemu to, ale pewnie po angielsku. Ulotka do tych najnowszych dinozaurów z Kinder Niespodzianek. Świecących jednego miałem, już pokazywałem na jednym filmiku, ale nie wiem, czy go wrzuciłem kiedykolwiek. Były jeszcze karty z Biedronki. Takie z ciekawostkami, nie za bardzo o co wiem, o co z nich chodzi. No i ten, nie mam za bardzo jak tego położyć. Tu jest najszybsze. Mam ich po kilka. Więc nie wiem, czy powinno być po parze, czy to było kilka zestawów. Szukam miejsca, żeby kamerę położyć, żeby jakoś to wam zaprezentować. Ale wszędzie jest krzywo przez tą biżuterię. Ten mocny gaz też będę, ten tymbark gaz też będę pokazywał. No i tu mamy najszybsze zwierzęta. Niektóre się powtarzają. Może tak, żeby było widać, co tam pisze. Jakieś ten, tu najprzebieglejsze, tu jest jakaś karta specjalna, bo jest gwiazdki, czy to się świeci jako jedyna. Najprzebieglejsze. Sęp jakiś, tu żmija, jakaś jaszczur. Nie wiem, o co chodziło w tych kartach. Znaczy, czy one były podwójnie, że memo i tylko trochę ich znalazłem, czy, czy ten, bo nawet niektóre mam potrójne. Gdzieś tam taka była. Tutaj najwytrzymalsze są teraz. Najinteligentniejsze. Szympans jakiś, orangutan.
Ostatnio jestem strasznie zmęczony, coś mi nie wychodzą te recenzje, robię na siłę, żeby posprzątać. Najbardziej śmiercionośne. Kazuar jest fajny. Lampart morski. Czemu jest niby najśmiercionośny? Trzeba przeczytać do góry nogami. Tu ta żabka. Pewnie zasłaniam wam większość palcem, ale trudno. Najgroźniejsze. Hiena. Pszczółka jakaś. Fosa. Wilk europejski. Niedźwiedź. Diabeł tasmański. Orka. Rosomak. Małoprzesz jakiś. Tygrys belgijski. I to już się powtarza, najszybsze. No i tu jeszcze znalazłem takie karty. To są jakieś zwykłe kartki. Tu ma ładny spód. Tu jest kolejowo naklejka i tu jest to coś ciekawego. Sam, Samino. I tu jest coś takiego. Tu jest atak, obrona. I tu jest to samo od spodu. Jakieś snopi. Tu są jakieś, jakieś takie. Tu jest jakiś taki, jakiś taki. Tu jakieś takie coś siedzą w oknie. Tu Hello Kitty. Tu coś takiego. A tu jest inna karta Lilo i Stitch. I ona jest połyskująca. Nie wiem, czy widać pod kamerę. O, teraz chyba widać. I podobny styl, atak, obrona. Z tyłu jest coś takiego. No i na razie to tyle.